W dniu dzisiejszym tak na szybko pokażę Wam, jak zrobić farsz mięsny do pierogów. Co mam? Mam już ugotowane do miękkości mięso. Miałem tutaj kawałeczek boczku, karkówki i łopatki. Do tego było wszystko gotowane w warzywach: marchewka, pietruszka, seler, cebula, por. Nie daję, daję tylko marchewkę i pietruszkę. Będzie to zmielone razem. Mięso mamy zmielone, teraz damy przyprawy. Daję szczyptę pieprzu ziołowego, łyżeczka pieprzu grubo zmielonego, takiego z moździerza, łyżeczka papryki słodkiej, jedna trzecia łyżeczki tymianku, szczypta, szczypta cząbru, szczypta kmin rzymski, dwa całe jajka i mój tajny składnik, łyżka masła. Teraz musimy to wyrobić, dobrze wymieszać, żeby się składniki pomieszały, połączyły. Kleistość wyszła super. Można wziąć, uformować momentalnie kulkę, super się klei. Brakuje mi tu soli i dodam jeszcze pół łyżeczki ziół prowansalskich. Polecam lekko skropić Maggi. Niedużo, tak delikatnie do smaku. Zupełnie zmienia smak mięsa. On jest taki wyrazisty, pachnący. A, i zapomniałem jeszcze. Zapomniałem, kochani, o majeranku. Majeranek musi być. Najważniejsza przyprawa w tym i zapomniałem, ale już dodałem. Teraz tylko wymieszam i farsz mamy gotowy. Kleistość super. To jajko z tym masłem, rewelacja. Taki farsz polecam w naleśniki, w pierogi, w ciasto francuskie, do czego chcecie. Rewelacja i taki skład przypraw. Jeżeli chodzi o składową mięsa, mięso dajcie takie, jakie macie. Ja po prostu miałem resztki takiego mięsa, takiego, e, chyba tylko łopatkę dokupiłem. Musi być troszeczkę tego mięsa i tłustszego, i chudego, e, po to, żeby Wam to mięso nie wyszło takie mocno suche, żeby była kleistość. Można też dodać mięso z kurczaka. Ja na przykład robię paszteciki, gdy gotuję rosół i w rosole mamy mięso z kurczaka i wołowe plus warzywa. Ja to wszystko później mielę i mam farsz do pasztecików. Także kiedyś na pewno Wam pokażę. Będę wdzięczny za kciuk w górę, suba. Hej. Ale tak na koniec jeszcze zobaczcie. Ten farsz mięsny do tych pierogów wyszedł taki naprawdę super, taki pulchny. Super. Udało się.